Superliga jest najważniejsza. Skyball jest świetne, ale to tylko jedna z nowych rozrywek Szejka.
Niekoniecznie, stary. Wielki Kahuna zażyczył sobie drużyny z najwyższej półki.
Byłoby pięknie nocować w najdroższym hotelu na świecie.
Grać w piłkę na dachu najwyższego budynku na świecie.
Obserwując przepastne pustynie przez szklane ściany.
A najlepsze to, że zwycięzca jest wybierany przez głosowanie.
To po prostu futbol, ale nie taki, jaki znamy.
Dla mnie to brzmi jak porąbany reality show.
Zakończyłeś dzień trzeci, tak? Oczywiście, że tak. Nie zawiódłbyś starego Broka. Dzień czwarty. Pamiętasz brok'n'rollową jazdę?
Ha! Udało nam się w końcu odwrócić twoją uwagę od audiobooków.
Tak się składa, że Brock jest największym trenerem motywacyjnym. A propos wielkości.
Airi, ziom.
Kręci mi się w głowie, gdy tylko spojrzę w górę.
Tylko kilkaset osób obejrzy ten mecz na żywo. Ale podobno oglądalność telewizyjna będzie taka jak w przypadku finałów Superligi.
Chodźcie, sprawdźmy, jak to wygląda.
Moi drodzy Supa Strikas, czy jesteście gotowi na największą przygodę swojego życia? Czy jesteście gotowi grać tak, jak nie graliście nigdy wcześniej? Chodźmy stąd, bo zaczyna wiać.
O, bardzo ładne.
Wow. La Mirage to z francuskiego ułuda. Posiada najdroższą na świecie dekorację. Wazy z chińskiej dynastii Ming, jaja Fabergé z Rosji, szetlandzkie kucyki z Shetland oczywiście, bez dodatkowych kosztów.
Koszty dodatkowe na pewno poniosły sklepy z pamiątkami.
A oto pamiątka od La Mirage dla każdego uczestnika Ultimate 5.
Nie wierzę!
Te piłki pokryte są złotem?
Weźcie je, są dla was.
Super!
Drużyny zostają w La Mirage przez kolejne 48 godzin, aż do końca turnieju.
A nie mówiłem? Reality show.
Mam dla was pełen plan zajęć, ale najpierw musimy was zameldować.
Ciekawe, na którym piętrze mieszkamy.
Widoki są pewnie bardzo piękne.
<laughs> W najwyższym budynku świata wszystko jest możliwe.
Planowanie i koordynacja?
Wszystko przygotowane.
Marketing?
Nowa reklamówka jest już gotowa do emisji, panie.
Pogoda?
Satelity mówią, że warunki do gry będą idealne.
Przemowy?
Skrypty na wydarzenia są już gotowe, szejku. A tak w ogóle jesteś mistrzem!
Bezpieczeństwo?
Nikt nigdzie się nie ruszy bez naszej wiedzy.
Świetnie. Jesteśmy przygotowani na niezwykłe wydarzenie. Sułtani wygrają.
Mniam, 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 piękna prezentacja.
Uuu, niesamowite.
O, jaki przepych.
Smakuje wam posiłek? Te składniki pochodzą z całego świata.
Wygląda na to, że sułtani jedzą skromnie.
Kaczka jest tak wolna na wybiegu, że ląduje na zachodniej półkuli.
Bardzo jarsko. To naprawdę bardzo dziwne.
Nasi ludzie odbiły tutejszy szef kuchni wystartował ostatnio w reality show Mistrzowie Kuchni i pracuje dla Davida Hasselblata.
Nie mieliśmy jeszcze żadnego treningu, a na dodatek częstują nas tłustym jedzeniem.
<laughs> Shaker?
Słucham, o której możemy jutro rozpocząć trening na dachu?
Musicie zapytać właściciela hotelu.
Pan jest właścicielem.
Tak. To nie fair wobec sułtanów, więc spytajcie ich trenera.
Pan też jest ich trenerem.
Oczywiście, oczywiście, ale szejk by na to nie pozwolił.
Ale to pan jest szejkiem.
Jest tyle ciekawych rozrywek w tym hotelu. Gorące rockowe spa na 8. piętrze, zakupy w alejach, bingo na 5. piętrze. Nie? Nie lubisz bingo? Skrzydełka?
O, za dużo skrzydełek.
Dzień czwarty. Pamiętasz brokendrolowe credo z dnia pierwszego? Tocząca się skała nie obrasta mchem. Czy jesteś w ruchu, stary? Czy może stoisz z kubkiem kawy w jednym ręku i niedojedzonym sucharem w drugiej? W takim razie natychmiast się rusz!
Tak. Skoro Szejk nie chce nam umożliwić treningu, spróbuję trenować na własną rękę.
Ludzie chcą cię zdołować? Mówią ci, jak masz żyć? Mówią, dokąd możesz iść, a dokąd nie? Mówią ci, co możesz powiedzieć, a czego nie możesz? Cóż, oto moja rada!
Ha! Uh-oh.
Hej! Bądźcie trochę ciszej! To nie dlatego, że akurat śpię, po prostu cisza jest piękna!
A?
Uuu, może trochę ostrożniej.
Chciałem trochę potrenować.
Oglądajcie Sułtanów, jak wyrównują rachunki z Supa Strikas, mistrzami Superligi!
A?
Skyball Ultimate 5!
Ha! Przecież w ostatnim sezonie ograliśmy ich 4-0.
Tak, ale z tym głosowaniem to już zupełnie inna gra.
Stylowy hotel to nie jest dobre miejsce na trening, Shaker.
Tak, kapitanie. Hej, chłopaki! Czy wy przypadkiem nie wybieracie się na hotelowy dach?
Nie! Nikt nie może tam wejść!
Więc dokąd się wybieracie?
Na dół!
Wygląda na to, że trenują jeszcze coś innego.
Typowe. Nie mógłbyś po prostu kogoś zapytać, Hubercie?
Nie potrzebujemy pomocy. Sami sobie poradzimy, Urszulo.
To samo mówiłeś 10 minut temu.
Logowanie kapitana numer 21325.
Panie!
Zauważyłem?
Panie! Proszę na to spojrzeć. Jedzie na dach, tak jak pan mówił.
Trzeba przyznać, że jest wytrwały, ale nie martw się. Jestem przygotowany na taką sytuację.
Bingo!
Bingo znajduje się na lądowisku?
Pozwólcie, że wam pomogę.
<laughs> To rzeczywiście świetne miejsce do grania w piłkę. Cóż, tutaj chyba mogę trenować. Ups! A? Ho, ho. Czad! Warunki do treningu są niewiarygodne. Trener musi się o tym dowiedzieć. Ups!
Shaker!
A!
Co ty wyprawiasz?
Trenerze, wiatr! Po prostu chciałem...
Shake dostał białej gorączki. Ważni goście nie mogą wylądować, ponieważ ty jesteś na lądowisku. A teraz po prostu wykopałeś jego bezcenny prezent poza barierkę.
Chwila! Zaraz, zaraz, jak to?
Zapomnij, nie chciałeś brać udziału w odpustowym turnieju Skyball? Dobrze. Twoje życzenie się spełni. Jesteś zawieszony.
Shaker zawieszony? Trener Supa Strikas twierdzi, że ten niezwykły zawodnik sprawia problemy i zawiesza go tuż przed meczem z Sułtanami.
Może nie lubi takiej szopki?
Mimo to potrzebujemy go na boisku.
Spokojnie, Szejk nie da rady powstrzymać Rasty i chłopaków.
Witajcie na turnieju, na który wszyscy czekali, nawet o tym nie wiedząc.
Dzisiaj sułtani zabiorą nas w całkiem inny wymiar. Cztery szklane ściany na szczycie najwyższego hotelu na świecie. La Mirage.
Oglądajcie nas uważnie z telefonami w dłoniach! Tak, tak! Po raz pierwszy w historii zwycięzca meczu zostanie wyłoniony przez kibiców!
Hej! Kradniecie mój styl!
Zasady nie zabraniają noszenia okularów. Ach tak, to dlatego, że nie ma żadnych zasad, tylko głosy.
W starych i nudnych czerwono-białych barwach przebrzmiałe gwiazdy Superligi Supa Strikas.
Kto to napisał?
W zieleni pełnej chwały i nadziei gospodarze, nasi chłopcy, następni zwycięzcy <clears throat> Superligi oraz nasi dzisiejsi faworyci FC Sułtani!
Ćwiczyliśmy to tysiące razy. Znamy plan, prawda? Oczywiście, że tak! A teraz do dzieła!
Piłka w grze! Wszyscy są podekscytowani z powodu nowej formuły gry.
Cóż, chyba nie wszyscy. Czy zauważyłeś, kto siedzi na ławce?
Może to część planu trenera.
Może zagłosują na niego.
A?
Nie!
W takiej sytuacji to i ja nie głosowałbym na Supa Strikas.
Nie jestem przyzwyczajony do gry ze ścianami.
Nie jestem przyzwyczajony do bycia kiepskim.
Dlaczego sułtani nagle grają lepiej od nas?
Zaraz, zaraz, zaraz.
Bingo! Na piątym piętrze. Wszystko jest możliwe.
Jesteś zawieszony.
Ja miałem rację. Szejk wrabiał nas od samego początku. Jestem pewien, że sułtani mieszkali na najwyższym piętrze i ćwiczyli na boisku. Skrycie dążył do tego, żebym nie mógł zagrać w meczu. Ciekawe, co jeszcze dla nas przygotował.
Rasta na pewno sobie poradzi.
Musimy zmienić nastawienie do gry. Zacznijmy wykorzystywać ściany. Właśnie tak. Używajcie ścian, wtedy mamy szansę zyskać przewagę.
Przypomina trochę wielką grę w pinballa.
Wyniki się zmieniają.
Uważajcie, sułtani.
Dalej, chłopaki! Dacie radę!
Ha! Nie mam wątpliwości, Shaker.
T minus 1 minuta.
Dobra robota! Przygotujcie się, ludzie! Przełączyć na podczerwień!
Haha! Nauczę was, jak się gra ze ścianami!
Fenomenalne! Właśnie dlatego są mistrzami Superligi!
Bardzo szybko się uczą, a przeciwnicy wyglądają na zaskoczonych.
Haha! Bardzo dobrze! Dalej! A? Hmm? Okulary!
Dobra! Czyli nie kopiowaliście mojego stylu?
Szejk rzeczywiście nas wrabia. Czas, abyś wszedł na boisko. Dobrze? Shaker?
Tak! 175! Piękny wynik! Jedziemy dalej.
A czego państwo szukają?
Jeszcze nie znaleźliśmy bingo!
Więc znaleźliśmy własną grę Bingo Winda. Jeździmy windą i używamy pięter, które wybierają ludzie, żeby grać w bingo.
Użyję schodów.
78, 78, 78!
Hej! Gdzie reszta chłopaków?
Teraz samotny El Matador kontra cały świat.
To wszystko wydaje się trochę nie fair.
Brendo, nie możemy mówić nic złego o sułtanach, szejku i La Mirage.
Tęsknię za Superligą.
Hej! To nie fair!
To ma być futbol, a nie cyrk.
Ale ten cyrk ma poparcie.
Przerwa! Co Supa Strikas teraz zrobią oprócz wyczyszczenia oczu z piasku?
Doliczcie mi to do rachunku! Szybciej, szybciej!
Tak! Ty płacisz za całe wakacje!
Shaker? Z Supa Strikas?
Tak.
Ja jestem twoim wielkim fanem! Naprawdę! Mam całą kolekcję płyt DVD z waszymi meczami!
Fajnie.
Może słyszałeś o mnie?
Pewnie.
Brock Rockenhauer?
Że co?
Brock Rockenhauer, trener motywacyjny i mistrz zdrowego stylu życia.
Jestem jego wielkim fanem.
Serio? W takim razie może potrzebujesz trochę dopingu tam na górze?
Hurra! Szalony wzrok! Tygrysi skok!
Nie, dzięki.
Tam jest bardziej brudno niż w mojej kolekcji płyt.
Spokojnie, nie jest tak źle. A! Zastąp mnie! Zastąp mnie!
Nie mogę. Nasz jedyny rezerwowy zniknął.
Trenerze, byliśmy na dobrej drodze do zwycięstwa w tym meczu. Ale nic nie widząc, to...
Shaker miał rację, mówiąc, że Szejk chce nas wrobić. Mogłem przewidzieć, że będzie chciał nas przechytrzyć.
Z okularami damy radę!
Witaj z powrotem, stary!
Przepraszam, trenerze, naprawdę nie chciałem, żeby...
Tobie też się przydadzą.
W głosowaniu wygrywają sułtani dzięki znakomitym akcjom w trakcie burzy piaskowej.
Tym razem Supa Strikas są przygotowani na warunki pogodowe.
Tak, ale czy mają jeszcze szansę?
<laughs> Dobrze wyglądasz, muchacho. Tylko się nie przyzwyczajaj, opatentowałem to.
Supa Strikas dają z siebie wszystko.
Ale przegrywają w głosowaniu. Czy uda im się nadrobić tak duże straty?
Już.
Teraz możemy już tylko trzymać kciuki.
Chyba utknęli w martwym punkcie.
Czas ucieka, a Supa Strikas nadal przegrywają w głosowaniu. Czy są w stanie zyskać większe poparcie do końca meczu?
Ach, szkoda, że nie mogliśmy poćwiczyć tutaj. Hej! Ha! Podaj do mnie! Chyba wiem, jak możemy zdobyć więcej głosów.
Cokolwiek teraz zrobią, to może być za mało i za późno.
Ha! Hej!
Zaczynamy, Brendo! Nie sądzę, żeby to pomogło im w uzyskaniu głosów.
Zgadzam się, Mac! Mac? Mac! Ta piłka wraca!
Potrafisz to zrobić?
Oczywiście, że tak!
Niewiarygodne! Shaker dokonał niemożliwego!
Przechytrzył wszystkich, nawet burzę piaskową. Shaker właśnie pokazał wszystkim, jak grać w czterech ścianach.
To była najlepsza akcja, jaką widziałem! <laughs> Poza moimi akcjami oczywiście.
Ile piłek musiałeś wykopać z dachu, żeby to zrobić, ziom?
<laughs> Cóż, właściwie to tylko jedną, ale bardzo drogą. <laughs>
Bardzo imponujące, moi drodzy, ale czas minął! Sułtani wygrali w głosowaniu.
Mecz się skończył, ale nie głosowanie.
Ale...
Jaką zasadą to wytłumaczyć? O, przecież nie ma żadnych zasad.
Tak! Supa Strikas wygrali z Sułtanami w inauguracyjnym Sky Ultimate 5.
Dobra zabawa i świetny mecz. Może zagramy w kolejnym sezonie. Fantastycznie. Nie zadzieraj z moimi chłopakami, bo i tak przegrasz.
No cóż, to oznacza powrót do mojej diamentowej, pozłacanej rysownicy. Niech ktoś mi przyniesie... Ach!